Witajcie w podcaście Drobiazgowy poświęconemu popkulturze. Nadrabiam kolejne zaległości, czyli filmy, które już obejrzałem jakiś czas temu. Planowałem zrobić podcast, a coś nie wyszło i te filmy gdzieś tam, no już minęło trochę od nich czasu. I w przypadku tego filmu mógłbym mieć taką wątpliwość, czy warto robić o tym podcast, jeżeli nie możecie go obejrzeć. Nie tylko z tego powodu, czy nie z tego powodu, że nie ma go już w kinach, tylko on był na Warszawskim Festiwalu Filmowym w październiku i tam były po prostu dwa pokazy. Ten film nie jest w polskiej dystrybucji niestety, chociaż na to liczyłem po seansie. Ale jest szansa pewnie jakaś, że pojawi się na którymś VOD, jakaś platforma go wykupi. Może pojawi się na takim VOD na życzenie, na 48 godzin dostępności. Kto wie, może jest taka szansa, może ta reżyserka francuska jeszcze o niej będzie głośno i może będzie jakaś retrospektywa, nigdy nie wiadomo, więc myślę, że i tak warto zrobić o tym podcast, pomimo tego, że niestety nie macie możliwości teraz na bieżąco tego zweryfikować, o czym będę wam mówić, pójść do kina czy obejrzeć go właśnie w internecie, ale myślę, że o dobrych filmach po prostu warto mówić i przed wami Dusza Idealna. Na wstępie muszę powiedzieć, że mam pewne uprzedzenia do francuskich komedii romantycznych, czy w ogóle do francuskich komedii. Często one mi się kojarzą z pewnym przerysowaniem, z przesadyzmem, taką właśnie grą aktorską i takim budowaniem dramaturgicznych rozwiązań, które opierają się na przerysowaniu, na takiej farsie powiedzmy. Znaczy, no nie wszystkie komedie takie są, ale takie miałem skojarzenia z komediami francuskimi, chociaż są twórcy francuscy i francuskie filmy, które lubię. Chodzi mi akurat o ten gatunek, powiedzmy, czy podgatunek komedii. Ale Dusza Idealna mnie tym zachęciła samym opisem, samą fabułą i zaraz o niej powiem, ale też tym, że mój znajomy, że Rafał był na pierwszym seansie na warszawskim festiwalu, po prostu polecał ten film, mówił, że naprawdę bardzo dobry i pomyślałem, że no tutaj aż tak chyba się nie różnimy w opiniach, żeby naprawdę ten film się okazał właśnie taką typową francuską komedią romantyczną, przerysowaną, która bazuje właśnie na jakichś takich skrajnych wątkach, że to musi jednak, coś musi być na rzeczy, że ten film jest przez niego zachwalany. I miałem na szczęście taką okazję, że po prostu kilka dni później jeszcze był jeden seans grany na warszawskim festiwalu w Kinotece i udało mi się na niego wybrać. I to był rzeczywiście bardzo udany seans i żałuję w sumie, że nie nagrałem go tak na szybko, tego podcastu dla was, bo to byłby na świeżo moich emocjach, ale cały czas sobie pamiętam, ten film jest w mojej głowie. Tak zażartowałem potem, rozmawiając z Rafałem, że ten film to był dobry film na 1 listopada, czy na Wszystkich Zmarłych, tylko z takim jednak elementem Może przymrużeniem oka można powiedzieć, ale jednak też ze wzruszeniem, bo tutaj zaraz powiem właściwie, czym jest ten film, jaki to jest gatunek, czy to jest właściwie komedia, czy to jest komediodramat, czy można jednocześnie na filmie się śmiać do łez i płakać do łez ze wzruszenia, czy to jest możliwe i czy ten film takie daje emocje, to zaraz wam o tym powiem. Tak dla porządku myślę też warto powiedzieć, to jest film w reżyserii Alice Vial. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, pewnie nie do końca z francuskiego, chociaż kiedyś się uczyłem, ale to dawne dzieje. Jest to w ogóle debiut pełnometrażowy tej reżyserki i on był w takiej kategorii 1-2, czyli filmy, albo pierwsze filmy reżyserów, albo drugi film twórców. I jestem pewien porażenia tego, że to taki debiut właśnie pełnometrażowy się udał, chociaż warto zauważyć, że Alice Vial jest w sumie taką wielofunkcyjną twórczynią, bo tak możemy przeczytać chociażby na stronie Warszawskiego Festiwalu Filmowego, jest scenarzystką, reżyserką i aktorką i zasłynęła między innymi dzięki krótkometrażowemu filmowi Le Bigomé, mam nadzieję, albo Bijomé, który zdobył nagrodę Cezara dla najlepszego filmu krótkometrażowego w 2018 roku. No i poza tym pracowała jako scenarzystka też przy wielu uznanych projektach, przy serialach telewizyjnych. Tu już nie będę łamał języka francuskiego, wybaczcie mi za to. Natomiast właśnie pracowała przy serialach telewizyjnych i więc tu pewnie jakieś doświadczenie już było. To nie było tak, że z krótkiego metrażu przeskoczyła od razu do tego pełnometrażowego debiutu, ale to nie zmienia faktu, że jednak w wersji takiej kinowej jest to jej debiut i to robi wrażenie. Jeżeli chodzi o fabułę, to mamy taką skrótową fabułę, która myślę dobrze wam też pokazuje, jaki to jest mniej więcej, jaka jest mniej więcej konwencja. Elza, lekarka, ukrywa przed światem fakt, że widzi zmarłych i pomaga im przejść na drugą stronę. Przekonana, że jej dar prowadzi do odrzucenia, porzuciła miłość, uciekając w samotność i pracę. Aż do momentu, gdy spotyka Oskara, nieboszczyka, który nie wie, że nie żyje. Jako gatunek jest tutaj opisane, że to jest komedia łamane na fantasy, łamane na romans. Oczywiście ten element fantasy to nie jest coś takiego, co by nas otwierało na jakieś światy fantasy, na jakieś światy właśnie takie oderwane. Tutaj mamy jednak wątek duszy, wątek śmierci, wątek umierania. Wątek taki, który, ten element fantasy oczywiście dotyczy tego, że tutaj mamy do czynienia, jakby nie patrzeć, z duchem, więc mamy w tym sensie fantasy. I warto tutaj pod tym względem fabuły zauważyć, że Elza pracuje na oddziale tutaj paliatywnym, tym takim, którym no już tutaj nie może nikomu pomóc ze swoich pacjentów. Czyli można powiedzieć, że no nie jest w stanie uratować żadnego ze swoich pacjentów, może im towarzyszyć w ich drodze do odchodzenia tak naprawdę. I no i najważniejszy wątek to właśnie ten, że właśnie tak tutaj jest w opisie, ona jest poświęcona w pełni swojej pracy. Poznajemy ją w momencie, kiedy jest na spotkaniu z rodzicami swojego chłopaka, ale wtedy właśnie widzi tą zmarłą osobę, która jest z tej rodziny i no to prowadzi do tego, że ten chłopak ją odrzuca jako prawdopodobnie taką osobę, którą uważa za chorą psychicznie, która ma problemy, która właśnie, mówiąc o tych widzeniu zmarłych, albo jest jakąś dziwaczką, albo właśnie jest chora. Więc tutaj na początku filmu mamy taką ustawioną sytuację, opowieść o tym, że właśnie Elza jest osobą, która jest sama ze swoją tajemnicą, sama ze swoim darem, czy przekleństwem, zależnie jak na to spojrzeć, że umie rozmawiać ze zmarłymi, że ich widzi i że co najważniejsze, ona próbuje im pomagać przejść na tą drugą stronę. Zresztą tak właśnie było w tym opisie, którym wam powiedziałem. Pomaga im pogodzić się ze swoją śmiercią, w ogóle dostrzec, że jakby przyznać się, zaakceptować własną śmierć i uświadamiając to sobie, pożegnać się z jakimś elementem, który ich trzyma jeszcze w tym świecie, czy pomiędzy światami, żeby móc przenieść się do tej, powiedzmy, niebiańskiej przestrzeni. Mówię w taki ogólny sposób, bo rzeczywiście to nie jest film, który w jakiś taki bardzo religijny sposób to porusza, ale zaużywa jakiejś świecy, to jest trochę jak jakiś seans terapeutyczny bardziej. I tutaj ktoś mógłby powiedzieć, że to nie jest film, który porusza jakieś tematy religijne stricte. Natomiast wydaje mi się, że jak na film francuski, który jest taki bardzo państwem zlaicyzowanym, gdzie o religii się w ogóle nie mówi, to użycie takiej, ktoś powie, to jest metafora tutaj w tym filmie, ale jednak użycie tego motywu pytania o śmierć, o pogodzenie się z czymś, przejście na drugą stronę jest jakimś jednak, można powiedzieć, zalążkiem pytania o to, czy dusza istnieje, czy człowiek to tylko to, co tutaj jest na ziemi, czy może jest jakieś, patrzą nas z góry ci, którzy zmarli, więc jest tu taki zalążek religijności i oczywiście każdy, kto zależy z jakim bagażem, doświadczeniem, światopoglądem wejdzie w ten seans, to będzie inaczej na ten film patrzył, bo ktoś uzna, że jest to tylko metafora, gdzie bardziej skupiamy się na Elzie, na jej przeżyciach, na jej trudnościach, gdzie ten zmarły to jest pewna metafora i ci zmarli wokół. Można tak to odbierać oczywiście, ale też wydaje mi się, że ten film jest na tyle otwarty w tym wszystkim, że zależy właśnie od naszego doświadczenia, od naszego podejścia do tych spraw duchowych, czy też ten film odbierzemy głębiej, na takim poziomie, że to nie tylko metafora życia, ale też śmierci w tym sensie, że pokazanie takiej wątpliwości, jak sobie radzić z tym przejściem. Więc to też pokazuje, że ten film jak na komedię jest nieoczywisty, ma głębsze drugie dno. Wracając jeszcze do fabuły, bo tak może przeskakuję trochę z wątków.
Elzę poznajemy, że w tym momencie właśnie, kiedy kolejny chłopak ją rzuca, kiedy widzi, że związki jej nie wyjdą, poświęca się dalej właśnie tej pracy na tym oddziale w szpitalu. No i właśnie wtedy dochodzi do wypadku, kiedy spotyka Oscara i łapią kontakt od razu między sobą, jest chemia, stają na noc ze sobą. I właśnie tutaj dochodzi do tego momentu, kiedy, tak jak w opisie wam czytałem, że się okazuje, że Oskar zginął w wypadku i nie jest świadomy tego, że jest duchem. I tu mamy ciekawy, ciekawy wątek, bo z jednej strony mamy wszystkie takie komediowe elementy, czyli tak Elza widzi kogoś, kogo nikt nie widzi, zachowuje się przy nim tak, jakby funkcjonowała z żywym człowiekiem, więc wszyscy widzą jako wariatkę. To kumuluje nam pewne sceny komediowe, zabawne, bohaterka jest taka właśnie, dziwnie się zachowuje z punktu widzenia wszystkich, którzy ją znają, przyjaciół, otoczenia. Więc mamy ten wątek taki komediowy w całej tej sytuacji, jakby relacji, która jest niemożliwa i jest niezrozumiała przez otoczenie. Z drugiej strony mamy ten dramat tego Oscara, czyli uświadomienie sobie, że jest duchem i świetna jest scena, kiedy on wchodzi do klubu z muzyką elektroniczną. Tam warto zauważyć, że Oscar jest muzykiem, czy właściwie był muzykiem i miał pojechać na koncert, gdzie miał zagrać przed jakąś znanym wykonawcą czy wykonawczynią i puszcza, i tam się dowiaduje, uświadamia sobie, że rzeczywiście nie żyje. Nie wierzy najpierw tej Elzie, uznaje za wariatkę, że ona mówi mu, że zmarłeś, że ja widzę duchy, że nikt cię nie widzi, że muszę ci pomóc przejść przez tą drugą stronę. On to neguje oczywiście tak na początku inne duchy, inni zmarli, których Elza spotykała. Ale wtedy, kiedy wchodzi do klubu, właśnie jakaś jedna z wykonawczyń puszcza jego utwór na pamiątkę właśnie, żeby go uczcić, że tu miał zagrać, a niestety zginął tragicznie w wypadku i go chcą uczcić tym utworem. I świetnie jest zrobiona wizualnie moim zdaniem ta scena, bo jest takie bardzo szybkie światła, muzyka elektroniczna, taka klubowa właśnie scena, bohater jest w tym tłumie ludzi i czasem pada na niego takie bardzo migotliwe światło. I miałem poczucie, że on jest taki poszatkowany, jakby czas zwolnił, jakby on zaczął być coraz bardziej fragmentaryczny i się rozpadał razem z tą informacją, więc świetnie moim zdaniem wizualnie zrobiona scena, gdzie ten wątek, że on jest w tym klubie, moment jakby ten timing uświadomienia sobie, że rzeczywiście on nie żyje, ogranie tego tą wizualną stroną klubu muzycznego, gdzie są te takie bardzo właśnie migotliwe, takie wręcz oślepiające światła. Świetnie to jest złączone i to pokazuje też jakąś taką samą świadomość tej reżyser i twórców, że wykorzystywanie tej strony wizualnej. W ogóle ten film jest kręcony, też na to zwróciłem uwagę, w takich dwóch barwach. Żółte barwy i niebieskie. I te niebieskie, ma się wrażenie, że oddają tą właśnie tą stronę duszy, tą stronę śmierci, tą stronę tracenia tego życia, a ta żółta to jest ciągle te pulsujące pragnienie życia, ta energia. I to też jest tak filmowane, że na przykład widzimy te odcienie właśnie w życiu głównej bohaterki Elzy na przemian. Zresztą też zwróciłem na to uwagę, że w napisach końcowych mamy na przemian napisy żółte i niebieskie, więc tutaj też to pokazuje, że jak bardzo świadomy od strony takiej wizualnej jest ten film, nie tylko w warstwie scenariusza, historii, ale też właśnie w warstwie grania światłem, kolorem, nawet właśnie napisach końcowych, które się spajają na taką spójną, estetyczną wizję tego filmu. Co też pokazuje, że ten film właśnie na wielu poziomach jest wyjątkowy. I nie chcę też może za dużo zdradzać na temat fabuły, ale ciężko będzie o tym nie mówić. Licząc na to, że ten film się pojawi gdzieś na platformach, na streamingu, nawet jakoś właśnie dostępny na 48 godzin w takiej okrojonej, powiedzmy, wersji, że nie możecie go mieć w stałym streamingu, czy gdzieś tam chociaż na miesiąc, to warto po prostu powiedzieć do tego momentu to, co powiedziałem, po prostu podsumować. Ten film jest dla mnie zaprzeczeniem takich przerysowanych komedii współczesnych, komedii romantycznych, komedii francuskich, więc jeżeli macie coś takiego jak ja, takie uprzedzenie powiedzmy do komedii francuskiej albo do komedii romantycznych, bo kojarzy wam się na przykład z tymi polskimi realizacjami, albo po prostu ze schematycznym kinem komedii romantycznej typu oni się nie lubią na początku, są swoimi wrogami, a na końcu i tak się łączą i żyją długo i szczęśliwie i są jakieś perypetie i konflikty takie przerysowane, to ten film pokazuje, jak komedia romantyczna może wyglądać zupełnie inaczej. Jest świeżym takim właśnie odstępstwem od tych ogranych komedii romantycznych, zwłaszcza takich amerykańskich, które też na przykład polskie komedie próbują naśladować. A tutaj jest pokazane, że można inaczej i że komedia romantyczna nie musi być głupia, nie musi być wtórna i nie musi być przerysowana. Może opierać się na jakimś właśnie problemie bohatera, może być i śmieszna, i wzruszająca, bo dla mnie to jest ten film, muszę przyznać, że mi dwa razy popłynęły łzy na tym seansie, jak oglądałem ten film i to wynika właśnie z tego, że uderzał w jakieś czułe struny, które dotykają wielu ludzi. Myślę, że nie tylko kogoś w związku, ale kogoś, kogo dotyka jakikolwiek element kryzysu, w którym może nie jest pewny z siebie, tak? Więc to jest szeroko poruszony temat psychologiczny pewnej akceptacji, samoakceptacji, odnalezienia się w trudnej sytuacji, pogodzenia się z pewnym etapem, który umarł, można powiedzieć, tak jak umiera tutaj bohater, umierają związki, umiera jakiś moment w życiu, jakaś relacja, to może być przyjaźń, to mogą być jakieś znajomości, coś się kończy. Albo żyjemy z tym duchem, z tymi duchami przeszłości, albo jakoś akceptujemy to i idziemy dalej. Więc dla mnie ten film może być i dla par ciekawym seansem, i dla ludzi, którzy mają jakąś stratę i nawet wręcz terapeutycznie mogą to przeżywać ten film. Może być dla ludzi, którzy nie mają takich problemów, ale obejrzą dobrą komedię romantyczną, która ma też momenty wzruszenia. Więc myślę, że to jest film dla szerokiej publiczności, dla ludzi, którzy z różnych punktów widzenia na to patrzą, tak jak mówiłem o tym elemencie religijnym. Ktoś może nad tym przejść do porządku dziennego, uznać to za metaforę bardziej Elzy, głównej bohaterki, też Oscara w jakimś sensie, że on się godzi z jakimś końcem etapu i że to jest metafora de facto jego śmierć. Można tak to pewnie odczytywać. I tak bym zakończył tą, powiedzmy, pierwszą część, tą główną część, kiedy po prostu polecam ten film i mówię wam, że warto śledzić po prostu internet, media, czy ten film się pojawi, Dusza Idealna, w którym miał premierę międzynarodową właśnie na Warszawskim Festiwalu Filmowym. Liczyłem na to, że może dostanie jakąś nagrodę w tej sekcji, że wtedy to może byłaby szansa, że jacyś producenci, dystrybutorzy by się zainteresowali tym filmem w Polsce. To się nie udało, ale można mieć nadzieję, że może jeszcze będzie ten film gdzieś dostępny w internecie. Jeszcze może tak dla uwagi warto zauważyć, że tutaj też w rolę Oscara wcielił się Jonathancohen, którego ja tego twarz kojarzyłem i myślałem, kurczę, on jest chyba znany we Francji z jakiegoś filmu, bo go kojarzę, a nie oglądam dużo francuskich komedii czy filmów. A potem sobie uświadomiłem, że widziałem go w Dalim, filmie Quentina Dupieux, w którym on grał jedną z odsłon Salvadora Daliego. Bardzo fajna jego rola i tutaj gra zupełnie inaczej, więc fajne porównanie miałem po prostu, w jakie się wciela kreacje w tym i w tamtym filmie. O tamtym filmie Dali nie mówiłem wam, ale zrobiłem podcast o innym filmie Quentina Dupieux, czyli o Reality. Jest na podcaście, możecie go sobie posłuchać, jeżeli chcecie na przykład inny francuski film też, o innym francuskim filmie posłuchać, bo o tych mówię rzadziej. Już przechodząc do tej drugiej części. Ja bym rozpatrzył właśnie ten wątek tych duchów, tego, że Elza widzi duchy, ma ten cały właśnie tą sytuację, tą relację z Oscarem, jak ja to odczytuję i jak dwutorowo, powiedzmy, śledziłem ten wątek i jak go odczytywałem w filmie. Dla mnie jakby są dwa czy trzy może wątki. Jednym to jest właśnie ta relacja Elzy do Oscara, która jest taka romantyczna, taka, odwołując się do tytułu Duszy Idealnej, taka idealna, gdzie oni łapią ze sobą od razu kontakt, wyjeżdżają gdzieś nad morze, ten związek jest taki wymarzony i to jest jakby taki obraz takiej romantycznej miłości, gdzie zdarza się z otoczeniem, które no nie widzi, jego nie widzi, ona nie może o nim powiedzieć. Dla mnie to jest taki trochę obraz metafory osoby, która na przykład była w związku, ten związek się skończył, a ta osoba żyje ciągle tym związkiem. I jakby dla wszystkich wokół to jest niewidzialne przeżycie, niewidzialny rozłam, czyli że czy to mężczyzna, czy kobieta po rozstaniu żyją jakby ciągle wizją, obrazem tego związku, i mają tego ducha przy sobie. I cokolwiek robią, robią to jakby jeszcze mając te przyzwyczajenia, skojarzenia ze związku, chodząc do tych samych miejsc, albo od nich uciekają, żeby tylko im się nie kojarzyło to z byłym partnerem, partnerką. I że otoczenie widzi tą osobę trochę jak jak nienormalną, bo to się dzieje gdzieś w środku. I wydaje mi się, że to jest z jednej strony taka metafora, z drugiej strony właśnie metafora pogodzenia się dosłownie być może ze śmiercią kogoś bliskiego, ukochanego, ukochanej, gdzie ten duch ją prześladuje, można powiedzieć, i że jest negacja tego faktu. Takie życie wręcz, niebezpieczeństwo wręcz takiej właśnie choroby psychicznej wręcz, że się neguje tak głęboko rzeczywistość, tak bardzo się neguje straty tej osoby, jej śmierć, czy to dosłowną, czy taką, że po prostu było rozstanie, że się wchodzi w takie odgrywanie tej relacji. No to już jest może daleko idące, bo to już rzeczywiście dotyka kwestii jakiejś choroby psychicznej, ale chodzi mi o tą pierwszą część, o której mówiłem najbardziej, że tak bardzo człowiek nie godzi się ze stratą, tak bardzo neguje ten fakt, że nie przepracowuje tego rozstania i w jakimś sensie go nie uznaje. I o tym, myślę, jest trochę relacja Elzy do Oscara. Z drugiej strony mamy wątek samego Oscara, czyli tego, że on też neguje swoją śmierć, próbuje w jakimś sensie funkcjonować dalej. I to już jest może trudno to odbierać dosłownie, ten wątek, tak? Ale tutaj jest ten motyw, kiedy on przychodzi na własny pogrzeb, kiedy mówi o tym, kiedy jest jakieś przemówienie bardzo takie biedne ojca, który go nie rozumiał, gdzie właśnie on jakby widzi z perspektywy, z dystansu całe niezrozumienie, które go spotkało też za życia. Więc tutaj też ten wątek Oscara można też rozpatrywać osobno, ale i tak główną bohaterką w tym wszystkim jest Elza i kiedy Elza próbuje w końcu się godzić z tym, że jednak musi Oscara pożegnać i kiedy ona mu zadaje takie, powiedzmy, rutynowe pytania, czy jest coś, z czym się on jeszcze nie pożegnał w tym byłym życiu, żeby móc się z tym rozstać i odejść, to wtedy właśnie Oskar zadaje pytanie, kiedy ona go pyta, czy akceptuje swoją śmierć, bo to tam jest takie, powiedzmy, kilka pytań było, czy akceptujesz swoją śmierć, czy jesteś świadomy, że nie żyjesz, czy akceptujesz swoją śmierć i czy jest coś jeszcze, co cię trzyma z tym światem, co ci nie pozwala odejść. Mniej więcej takie pytania ona zadawała wszystkim zmarłym właśnie przy tej zapalonej świecy. I on zadaje takie kontrpytanie, a ty czy akceptujesz swoje życie? I to jest taka mocna scena, taki moment, że on jakby zadaje pytanie, czy w tym swojej całej odmienności, w tych swoich kryzysach, ciągłych porzuceniach przez mężczyzn, w tym poczuciu, że jest właśnie brana za kogoś oderwanego od życia, kogoś negowanego, kogoś, kto sam uznaje siebie za dziwaka, za dziwaczkę, za wariata, to on pyta ją, czy ty akceptujesz życie, czy ty akceptujesz życie, czy żyjesz tym wszystkim, co umarło w twoim życiu. Ja to tak rozwijam, ale to jest taka właśnie mocny moment, kiedy bohaterka musi zadać sobie pytanie o życie, paradoksalnie, kiedy wokół jest tyle w jej życiu śmierci. Na wielu poziomach ten film wtedy się staje taką opowieścią trochę i o akceptacji czyjejś śmierci, rozstania, o akceptacji właśnie życia, czyli uznaniu, że to życie nie jest skazane na jakąś porażkę po wielu rozstaniach, po wielu tragediach, że to życie jeszcze coś oferuje nam i że jesteśmy w stanie w tym życiu nie żyć przeszłością, nie żyć śmiercią, nie żyć tragedią, A gdzieś tych ludzi, którzy odeszli w naszym życiu, czy fizycznie, czy metaforycznie, jesteśmy w stanie odprowadzić i pożegnać. Więc tutaj oczywiście ta metaforyczna strona, ale też taka duchowa, kiedy bohaterka pracuje jako właśnie lekarka na tym oddziale i musi też pożegnać swoich pacjentów, pacjentkę. Mamy tam taki wątek właśnie, to taki bym powiedział religijny, kiedy ona jest sceptyczna wobec telemedycyny, medycyny na odległość, kiedy uznaje, że to trzeba być przy tych zmarłych, a nie gdzieś tam przez technologię, kiedy ona jest w konflikcie z tym swoim ordynatorem i kiedy jej się ukazuje duch zmarłej pacjentki, ona coś mówi na temat tego ordynatora, co tylko on wiedział, to wtedy ten ordynator się przekonuje do tego, że by trochę tych ludzi na jakiś czas zostawiać po tej śmierci, żeby oni mogli jakby odejść i on na to jej pozwala, więc takie trochę podejście do tego, że to podejście do umierania się zmienia w tym filmie, też w tej powiedzmy zawodowej tej perspektywie i też pokazuje ten, myślę, jakoś tam duchowy aspekt, że to nie jest wcale tylko metafora i że ten film można odczytywać i na poziomie tego właśnie godzenia się ze śmiercią najbliższych, ukochanych, z rozstaniem i akceptacją własnego życia po jakichś tragediach, po jakichś trudnościach, ale że też może być opowieścią właśnie o tym przez perspektywę tego szpitala, ten oddział paliatywny, przez tą nieuleczalnie chorą pacjentkę, przez tą zmianę podejścia ordynatora, że jest tu jakieś miejsce na pytanie o to, jak żegnamy zmarłych, czy mamy miejsce w swoim życiu na ich wspominanie i myślenie o nich, przez co też myślenie o swojej śmiertelności i w ogóle o miejsce na myślenie o śmierci. Czy jako współczesna cywilizacja odrzucamy w ogóle ten temat, nigdy tego nie rozpatrujemy, jest to dla nas temat tabu, coś nieprzyjemnego, co jest spychane i można powiedzieć, że właśnie taki psychologiczny znowu aspekt, że spychane gdzieś w podświadomość, co narasta jakimś nienazwanym lękiem, od którego ciągle uciekamy i nie akceptujemy czy to życia, czy śmierci, pewnych sfer w swoim życiu, nad którym wydaje się nam, że nie mamy kontroli i nie chcemy tego nazwać. Więc jak widzicie, Dusza Idealna jest moim zdaniem wieloaspektowa. Można ją rozpatrywać, można ją oglądać po prostu jako komedię romantyczną i się śmiać i czasem płakać i nie wnikać w te szczegóły, bo jest to film jednak rozrywkowy. Pomimo trudnego tematu, pomimo śmierci, pomimo duchów, jest komedią romantyczną, ma różne elementy, które ma komedia romantyczna i jest po prostu świeżym, świeżym gatunkiem, świeżym przykładem tego, jak można ten gatunek odświeżać, jak można się wyrywać spoza ramy, typowe schematy tego gatunku. Więc można go oglądać na tym poziomie, a właśnie można go oglądać na poziomie tej tematyki i też się zachwycać tą stroną aktorską, wizualną, więc film na wielu poziomach do takiego smakowania jak dobre francuskie wino, jak dobra francuska przystawka i Tak jak mówię, jeszcze raz to powtórzę, mam nadzieję, że będzie wam to dane obejrzeć i zweryfikować to z moim oglądem. Oby, mam nadzieję, że to będzie i jeżeli się tylko gdzieś pojawi, ja to dostrzegę w internecie, gdzieś na platformach, to na pewno wam dam znać, bo warto Duszę idealną obejrzeć, wyrobić sobie własną opinię, zderzyć z takim obrazem komedii francuskiej, komedii romantycznej, jak może być to zrobione inaczej. To tyle na dzisiaj. Dzięki, że byliście i tym razem. Jak zwykle zachęcam do śledzenia na Facebooku, na Instagramie. Tam wrzucam nie tylko informacje o odcinkach, ale też posty, na przykład ostatnio Stranger Things, moje przemyślenia na temat nowego sezonu, więc też takie nowinki, powiedzmy, dookoła popkulturowe się pojawiają. Jak zwykle dzięki za wasze wsparcie, za wsparcie na Buy Coffee 2. Zachęcam do wspierania, bo to pozwala mi się rozwijać, też sięgać nie tylko po jakieś mniej znane filmy, ale też na przykład korzystać tego na innej zasadzie. Przez ostatnio pomyślałem o takiej stronie Domestika, gdzie są też kursy związane z filmem, z emisją głosu. Myślę też, żeby na to też przeznaczać takie fundusze, żeby się ćwiczyć lepiej, ćwiczyć swój głos, swoją taką świadomość, powiedzmy, głosową, żeby też dla was te podcasty były coraz lepsze i żeby po prostu te materiały były lepsze, żeby jeszcze bardziej się rozwijać, więc dzięki za to wsparcie, będę dawać znać, jak coś pomyślę na temat tego właśnie, jak wykorzystać te fundusze i do następnego razu. To był podcast Drobiazgowy.